No, no i elegancko. Ale po prostu mówię, że tu coś jest.
O, idealna, jak coś tam jest, to się idealna mi piosenka odpaliła.
Idzie na, idzie na górę, widzisz?
Piraci z Karaibów mi się odpalili.
Idzie, dzie, dziecko na pewno widzi.
Dyryrym, dym, dym, dyrym, dyryrym, dym, dyryrym.
Ja obstawiam tyły jak coś.
Nie jedna, są dwie.
Serka.
Z tyłu jest, mogę małą porobić.
No, dajesz, blokujesz. Przejmujesz zawodnika, co nie?
O.
Podanie.
Chyba że to po prostu tak woda sypie.
Dosłownie zagryzę zaraz, kurwa, tego.
Uciekajcie! Nie, jedźcie do nich, jedźcie, dawacie, no jedźcie!
Dobra, cicho, już zabiję, bo dosłownie zagryzłem moim Bite Force'em. Ile? trzydzieści pięć, kurwa, zagryzłem cerkę, co nie?
Nie widzę, co bije, ale bije! Za mało F P S-ów mam na takie bitwy.
No, odchodzi na dół. Dobra, już, wystarczy, wystarczy.
O, skoczyła.
Jest! Skoczył! <laughs> A myślicie, ktoś kiedykolwiek pójdzie po to ciało tej, tej cerki na dole? <laughs>
Pilnuj ta gniazda, ja idę żreć.
To weź tam ugotuj te jaja, wreszcie jajecznicę zrób.
No właśnie, przydałoby się, bo mają minus czterdzieści stopni.
Trzeba, trzeba ugotować w końcu. Jak minus czterdzieści, mają minus sześć ledwie.
No to, no ale wcześniej miały minus czterdzieści.
Schizofrenia. Schizofrenia, bro.
Dobra.
O, ryba tu już zdechła.
Chyba. Dobra, trzeba przemieszać w gnieździe.
Się dosłownie jesteśmy roślinożercami w miejscu, w którym mamy być, czyli w migracji. Ale guess what? Wszystkie mięsożerce chcą się walczyć z mięsożercami, co nie, nie, nie mają takie: ty, może znajdziemy kogoś na migracji? Nie, nie znajdziemy, tam nikt nikogo nie ma.
Znaczy jakby na migracji jeszcze było więcej zwierząt takich dla mięsożerców w razie co. No ale to...
Ale tu i tak powinno się A I respić dla mięsożerców, tak czy siak.
Ale właśnie, a, a słyszysz gdzieś A I w pobliżu?
No a słyszysz gdzieś mięsożerców w pobliżu? To był jedynie Dilo i Pterek.
Tak. No.
Jeszcze, jeszcze trochę zajmie.
No z tego gniazda nic nie będzie, chyba że nie wiem.
Póki to, to są emocje jak na grzybobraniu. Zabijam dziecki, niszczę gniazdo i idziemy. Chodź.
Czekaj, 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 Eros, to wchodzisz w końcu, ostatnia decyzja.
No ale przecież ja żyję, musiałbym umrzeć. Ja jestem na Water Access, widziałem, jak jakiś ten wchodził do lasu.
No to spadnij, nie wiem, czy coś, czym ty jesteś?
Dilo!
No to lecisz ze skały, sto dwa metry, albo małysz.
No to... No właśnie, chodź. No.
Ale jest słowa!
Na Water Access to my jesteśmy. <laughs>
Boże, jakieś dziecko mi ryczy, że chce żreć.
No to zostaw go, niech umrze.
Dosłownie. Przetrwają
Da sobie radę.
No dobra, pa.
najsilniejsi, tak?
Da sobie radę. Najwyżej, najwyżej umrze.
Trzeba zro-, jak to się mówi, trzeba zrobić content, trzeba zrobić film, tak?
No. Jedno dziecko umrze.
Montażysta się wkurwi, że mu wysłałem znowu sześć godzin filmu, bo wiecie, ostatnio miałem odcinek z Dino, który ma dwanaście minut.
Mhm.
Wysłałem mu dziesięć godzin nagrań.
Da się którąkolwiek jedz stąd zjeść?
Z-
Nie, nie jadalne wszystko jest, no way.
Skąd?
Nie.
O, dziecko kolejne.
No to, we- to weź je zostaw, weź je wykluj i zostaw.
Wykluj je tam i zostaw nowe. Dobra.
Czyli co, idziemy gdzie? Na Highlandy, czy gdzie?
Na Southa najlepiej. Jo, tu jest woda, idziemy się napić wody.
<laughs> Jajo nam się.
Tu jest place
Ej, wiecie, że teraz
Co?
do picia.
pokazuję, kiedy jajka są już przegrzane?
Przegrzane? What do you mean przegrzane?
No.
<laughs> Przegrzane.
No, a w sensie
No i jest złe, jest zgniłe, jest takie...
Może, no, śmierdzi
Ech.
Chy- Chyba źle powiedziała.
wtedy.
Chyba źle powiedziałem.
Weź zobacz jeszcze raz, jakie jest, bo to jest nieprawidłowe.
Nie, nie.
O kurwa, zatrzymajcie go, zatrzymajcie go.
<laughs>
Nie.
Ale content, chociaż content będzie.
Content, content, ta content. Nie.
Masz content.
No i i tak wciągnął.
Już staminy nie mam. Staminy nie mam.
Dasz sobie radę.
Tak ciemno było. Dobra, zdechnę najwyżej.
O, widzisz, widzisz nasze niki, chodź w naszą stronę.
Nie mogę, nie mam staminy. Trzymam je cały czas.
No nie. Szybko przez Katarinę. Ktoś zginął, ktoś przeżył, co się stało?
No, no taki, taki moje, dzie- moje dziecko zdechło se przez przypadek.
A. Ale, e, e, ale Eliow, Marcin, żyjecie, tak?
Samo.
Nie.
Oni tak, oni tak.
Ale co myślicie ogólnie o niku GarmaDon jakby, czy to jest dobry jako nick na YouTube'a, czy nie właściwie?
czterdzieści jeden procent. GarmaDon?
No, bo niby, niby, niby już dużo rzeczy z Lego Ninjago jakby z Garmadona nie ma, więc niby to odchodzi w zapomnienie.
Gargamel.
O, no Gargamela możesz sobie ustawić.
Nie, bo będzie, że sk- skopiowałem, co nie? Że się
A.
Albo gangrena.
sprzedałem specjalnie.
Bo je, jest już
Gangrena.
To, to nie jest ciekawe, co nie?
gościu gdzieś Garmadon.
Myślę, że gangren już jest kilka.
Weź se Teletubbies i będzie git.
Inky Winky.
No.
Ale z nickiem to jest tak, że jakby ktoś mi będzie nazywać w filmie Garmadon na przykład, co nie? No a jak ja zmienię sobie nagle nazwę i ktoś będzie mnie nazywał kurwa jakimś zjebanym, nie wiem, nickiem kurwa Yolocaust dwa jeden trzy siedem kurwa czy coś to i będzie mówić co, no to tak głupio będzie brzmieć to.
No.
Nie mogę mieć takiego głupiego niku. No to ja miałem dwieście różnych nazw od Garnek, GarmaDon, Garbatron, a jakie tam jeszcze
Gdzie żeście poszli?
Cały czas tam dookoła.
były. No dwa biliony różnych ników było z tego Gargamelus.
W sensie przy plaży jesteście, czy gdzie? A tu.
Cały czas, no.
No to nieźle przyprawy.
Poczekaj na ciebie.
Przy plaży, powiem wam.
Knęła. Pewnie się tutaj.
Katerina, chodź, a nie tam siedzisz na dupie.
No nie mam, nie mam e, tej staminy, a muszę przepłynąć przez wodę.
Nie musisz. Prze- przechodzisz lądem.
Muszę.
Nie, lądem przechodzisz. My lądem przeszliśmy. Nie przepływasz. Pojebało cię, że przepływać chcesz.
Nie widzę gdzie, w dodatku muszę iść do toalety, zaraz wracam.
To ja idę.
Swój, swój komputer będzie.
Wam. Poszłam do toalety, a wróciłam z plackiem i piciem.
O.
Fancy.
Um, um, umyłaś ręce?
Takie rzeczy trzymasz w toalecie?
No ba.
A ręce umyłaś?
No ba.
<laughs> A, czyli to no ba nie było do mojego, mojego pytania, tylko do tego, czy ręce umyłaś.
To było do obu, to było dwa w jednym.
Aha. A.
Może totalnie nie czuję tego vibe'u świątecznego. Jakoś tak
A co ty chcesz innego mieć święto? Nie ma śniegu, nie ma
No właśnie, ale przez to...
Kiedyś było, kiedyś było czuć, ale już nie.
niczego, nie ma choinek.
Nie, u mnie był śnieg, to po pierwsze. A po drugie... Yy, przez to, że byłam w pracy, nie czuję tego, bo ani nie ubierałam choinki, ani nie siedziałam z rodzinką, ani nic. Tylko praca, praca, praca. I jedyne co, to w kółko w kawiarni leciała taka wkurzająca świąteczna piosenka. Wszystkie, wszystkie po kolei. A!
Nie.
Jak ktoś na świętach u mnie...
Jak zawsze.
No, u mnie ktoś na święta chciał włączyć jakieś świąteczne piosenki, to się popatrzyłam, jakbym chciała zamordować co najmniej. Ja się właśnie wkurzałam.
Właśnie pytanie, po, po co, po co te, te, te nietoperze, kurde, te tysiące nietoperzy w tym powietrzu, po co?
No.
Jakby, co, co oni tam robią?
Jeszcze jakby były spoko, że można byłoby ich zabić. Ja miałam raz sytuację, że grałam Karno i byłam całkowicie wygłodzona i jakby można było je zabić, to bym normalnie w raju była.
Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Ej, no dobra, pojebie mnie. Na Southie nic nie ma. Na tam West Rail Access też nic nie ma. Na Eastie nic nie ma. Na Water Access nic nie ma.
O, raptorki są. Nie no, tu coś, tu coś słyszeć.
Pteranodony są.
Może Polska być trudna. Jezu, ale czajcie to jak ta, ta szefowa, to ona chyba nie umie kalkulować kosztów w ogóle tego, co ona robi. Będę nad tym...
Jutro na ulicy.
Słuchajcie, lampka wina kosztuje w tej kawiarni szesnaście złotych.
Mhm.
Grzane wino, i to jest sto mililitrów, co nie? Ta lampka wina. Grzane wino kosztuje siedemnaście. No to wiecie, za sam koszt tego, że dokładamy tam e, świeże e, cytryny, nie, świeże pomarańcze, jakieś ziół, jakieś anyże, nie anyże, goździki, nie goździki. I my to musimy jeszcze podgrzać. Ile może kosztować grzane wino i ile może mieć mililitrów? Skoro za lampkę wina jest szesnaście złotych za sto mililitrów.
Już powiedziała przecież, że siedemnaście, siedemnaście złotych wcześniej.
A no w sumie racja. To, ale ile, ile mililitrów ma?
No tyle samo będzie.
I właśnie my tak samo m- mówiłyśmy, bo nam tak jedna dziewczyna, która pracowała wcześniej, powiedziała, że grzaniec też ma sto mililitrów, żeby to się zgadzało wszystko. A szefowa mówi tak. Nieprawda! Grzaniec musi mieć pod sam czubek. I ona mi poszła sprawdzić, że to jest dwieście mililitrów.
Aha.
Podsumowując, grzaniec, który jest, no, który jest o złotówkę droższy, jest go dwa razy więcej, ma pomarańcze, ma anyż, ma goździki, jest podgrzewany w bardziej fancy, e, tak jakby szklance.
Bardziej się opłaca kupić.
I on jest o złotówkę droższy.
Widzę dinozaury, widzę dinozaury.
Gdzie? Gdzie?
Dinosaurs.
Gdzie?
Przy błotku, przy błotku.
Lecimy!
Biegniemy!
Lecimy!
Atak!
Atakować! Dokładnie.
Tam, tam, tararam, tam, tararam.
E, ja bym poszedł... Ja bym na razie powoli poszedł, a później dopiero wbiegł, żeby, żeby staminę.
A, w sumie racja. Ej, głodna jestem. Tym bardziej atak.
I tak nas Ale chyba i tak nas
Zjesz je.
Dobra.
widziały, czajcie. One i tak są na otwartym polu. Patrzcie, lecimy. Już nie ma co się skradać.
Let's go.
Wylatujemy z krzaków jak nie wiem.
Dokładnie.
A to jeden tylko jest.
Nie są dwa.
Nie jeden, dwa są przynajmniej.
Dwa. I w błocie jeszcze jeden.
Lecimy do tego na boty, Jezus. Kurwa, trzy są w sumie.
Oj, sorry. Gdzie one są?
No, rozpłynęły się w powietrzu.
Zwycięstwo!
<laughs>
Zwycięstwo. <laughs>
No ale to...
To nie jest aż tak duża mapa, żeby sto osób gdzieś...
Ale...
No, byłoby te osoby widać, a nie.
Ale to wszystko przez to, że te respy są takie do dupy.
No dobra, respy do dupy, ale to są nawet hotspoty, co nie? Jest sto osób rzekomo.
No tak.
Zakładając, że teraz nikt nie przychodzi po prostu, możliwe, że są już uzupełniane botami po prostu i tyle i chuj. No to co, no to wracamy się na Tama i na sofa, tak?
Po trzech hot...
Idziemy na migrację?
No migracja, gdzie jest migracja?
Przeszliśmy przez trzy hotspoty. <laughs>
Tam jest migracja, w tamtą stronę.
Wejście chyba.
A wcześniej jak grałem rano, to, to, to spotkaliśmy tutaj trzy... Jest coś tam, jest coś tam, jest coś tam, jest coś tam, jest, jest coś tam. <laughs> Jest coś tam.
Zwrot.
Po prostu widziałem, jak blimpnął mi na ten, na radarze jakby ten przez... Wiecie, że było go widać wyraźnie na tle tego jeziorka. Pije coś? Pije coś, pije coś!
Jest coś, jest coś.
Lecimy to zapierdolić. To jest kaczka? To jest kaczka.
A to, to kaczka.
Jebać.
Nie, to Dilo. Albo kaczka?
Jaki dilo?
Nie, to kaczka.
Kurwa, dilo? <laughs> Co?
O nie, czekaj, bo to może być Dino.
Wyjebane!
<laughs> Sytuacja! Zabić ka... Czekajcie, ja idę na ląd. Zabić kaczkę.
Jeśli myślisz, że pokonam tego dinozaura, zostaw suba. A jeśli myślisz, że to on pokona mnie, daj like. <laughs> Ciekawe jestem, co, co kurwa musi myśleć. Dobra, ja bym proponował iść jeszcze raz na hotspota na ten, na, na, na South po prostu.
Łapać kaczkę!
Mamy sto osób.
No i dupa.
Dobra, Katarina, chodź, idziemy na South.
Ok. Czekajcie, to ja sobie drugą, tak naokoło przebiegnę.
O nie, ty, Herrera mnie zaatakowała.
Aha.
Ona jeszcze nie wie. Lepszy ryc niż nic.
W końcu jacyś gracze, kurwa, niemożliwe.
Ile? Dwie są? Dwie są.
A nie, przecież jeszcze jednego z tego spotkaliśmy.
No, ale mały z tego to, to, to... To on kurwa zrobi. Widzowie, chodziliśmy już przez ponad pięćdziesiąt godzin w tej grze. <laughs> Nie znaleźliśmy ani żadnej duszy, nikogo. Nic nie mieliśmy.
Nie mam staminy. Dawaj, biegnij do nas, biegnij do nas. Ona nie wie.
Ale Cerata X X dwa. Okej, dobra, never, never mind.
Szczajmy się na nią w krzaczorach.
Kurwa, Dejno. Dejno co złapał tego. Dejno właśnie mały złapał kurwa ten, e, kurwa Ceratę, którą ja gryzłem w tej wodzie. Czaicie?
Aha.
Kolaboracja.
Kolaboracja kurwa do zabicia Ceraty. Ale jeszcze jedna była mała.
Rel, rel.
Anyway, uważajcie, bo Dejno jest. On chyba nie wie, że może już pewnie powoli nas wciągać, jak ma tam powyżej trzech ton około. Ale on jest mały, on jest mały. A tu jeszcze jeden był. Czarna cerata. Spoko.
Widzę tą małą, widzę.
Gdzie? Gdzie?
Po drugiej stronie jest, ale może Dejno wciągnie. A, już se poszedł.
Nie, chyba nie wciągnie. Masz życia dużo?
Ja?
Mm.
No tak lipa.
Ale on.
Ale Dilo mało. Dilo, Dilo już kilka razy leżał ode mnie nawet. Bo go ogonem powaliłem kilka razy. Dwa razy.
Chodź, do skały, do skały, chodź, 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 do kanionu, do kanionu.
Przy skale są ten yy, zbugowane.
Do kanionu chodź, tu jest kanion, tu jest kanion. Tutaj. I tu po prostu siedzisz sobie, w sensie, co nie? To są, to są ten, e, wiesz, mutacje, co nie?
No ja wiem.
Ty po prostu musisz je bić. I on ci je ciągle wysyła. Twoje życie jak jest?
Widzę go.
Moje życie czerwone szybkie.
Ja pierdolę. Trzeba było się oddalać. <laughs> Ile ty masz procent?
No rzeczy szukałem.
Elioth.
Ale dwa dilo.
Elioth.
Tak, a d...
Nie możesz umrzeć.
Co?
Jesteś naszym dziedzictwem, kurwa, dzieckiem jedynym. No właśnie, sam to jesteś czy samicą w sumie?
Ja sam ten.
No, no i Sigma, no to nie możesz umrzeć. Widzisz, jak jesteś samcem, to nie możesz umrzeć. Zabronione.
Co nie mogę?
No nie możesz umrzeć.
Czemu?
Bo staraliśmy się, staraliśmy się na ciebie, samcu.
Bo jesteś samcem.
Urodziliśmy cię.
Specjalnie wychłodziłam dla ciebie tak gniazdo.
A.
Idzie, idzie.
Ugryzł cię?
Nie.
Dobrze. Chowaj się może trochę dalej w krzaku, proszę cię. Bo jak drugi raz tak wybiegnie, to już na pewno umrzesz. Tylko nie przy skale jakoś blisko, to nie?
Odbiegł daleko.
Masz już może jakąś lepszą tą mgłę?
Drugi też odbiegł. Oba uciekły.
Yes! Victory!
Zwycięstwo! Wiecie co?
U górę znowu.
Ja się chyba wycofuję, bo jest ich e, czwórka. W sensie trzy dorosłe.
Nie, ja idę, ja jestem koło ciebie, jestem koło ciebie, jestem koło ciebie, siema, już jestem, widzisz?
Dobra, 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 dobra. To nie pokazuj się, niech one próbują mnie zaatakować.
Gdzie oni są?
Przed, przede mną.
No, widzę. Oni mnie też pewnie widzieli. Ile masz staminy?
Dość sporo.
Okej. A ja nie, ja mam połowę. Ja mam se naładował. Poradzisz se? One v one?
Dzięki!
No mówię, poradzisz se, czy, czy przyjść, bo jak przyjdę, to wiesz.
Jest, leży, leży, leży! Dostałam mgłę jak coś.
Spoko. Ja ich będę gonić.
Ja nie będę, ja poczekam, aż sobie do mnie będą przyłazić. Ale jeden, jednego położyłam.
Oa.
I dostał tak trzy ten. Tego chyba nawet co gonisz. Sorry.
Spoko, spoko.
On chyba nie wie, że mi klonów nie daje. On cię na wykończenie bierze.
Wyjebane.
No jednego na pewno położyłam. No dobra, już nie mam mgły.
Ja tam mam, bo raz oberwałem akurat.
No ja też teraz oberwałam. Jak jednego położyłam, to mnie jeden dziabnął w ogon, ale...
O, no i już nie mam w ogóle. Eli?
Ale jak się stykały!
Eli, gdzie jesteś?
Hmm?
Gdzie jesteś?
Elliot.
Cały czas w tych krzakach, cały czas w tych krzakach tam leży i się leczę.
Aha.
Mówię, uwielbiam, że skoro z nami po prostu idzie, co nie, i po prostu <laughs> nie, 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 nie zaważa tego, co my robimy.
Już mam żółte to.
Przynajmniej brzydko nie wygląda jakoś. A tamten ma chyba całkowicie twój pattern.
No tak. No, mój pattern jest chyba ładny.
Tę skorę.
Fajnie go zrobiłem.
Uwaga!
On, on nie może nas wziąć. <laughs> Jezu.
O, wyskoczył jakby kurna drop.
Tego się, tego się nie wys... <laughs> I wszyscy piją dalej, co nie wywalone.
Tak, wszyscy go widać, to nie? <laughs> Walone, czy weźmie, czy nie.
Kurna dziew...
O!
<laughs> Nie, nie, bo w wodzie on może do siedemdziesiąt pięć procent łapać, a gdzie możesz złapać?
Ja odwrócona ogonem.
<laughs> Ugryzłem go. Marcin, uważaj, w wodzie do siedemdziesiąt pięć procent swojej tej wagi może łapać.
No, on, on pewnie nawet ton.
Więc jak on ma powiedzmy... No ale... Wiesz, Deino może wyglądać, a to ile ma rzeczywiście, to, to, to wiesz.
No, no wygląda, że nawet tonę nie waży.
Oj tam, oj tam. Da, dałbyś mu chociaż satysfakcję jakąś.
To by było widać.
<laughs> Powyżej.
No zaraz starszego brata se zawoła, to będzie wtedy dupa.
Ej, tam, tam.
No co, jedziemy śladem tych Dilo.
Tu, tu jest... Co to jest? Herrera?
Chyba ta.
Martwa Herrera na drzewie, co jest?
Z głodu.
Jaki dziwny widok. <laughs>
Czwarty raz tu idziemy.
No bo musimy korzystać z tego cofa.
Ej, a Elliot?
A Elliot tam, tam się leczy.
No ja się leczę, ja się leżę, ja tam leżę i się leczę.
Leży i leczy.
Dobra.
To mamy go brać.
Jezu, ja wam jeszcze opowiem. Kiedyś była taka sytuacja, jak jeszcze, to było, nie wiem, chyba koło, koło stycznia, lutego, może trochę później. Grałem sobie na serwerze, jako tam chyba jakiś dinozaur, chyba nawet jako Dejna. No i poznałam takiego jednego pana księdza. Okazało się, że w ogóle oni prowadzili wielką wojnę polsko-niemiecką i niemieckie e, Dejno walczyły z polskimi Dejno i była to taka zażarta jadka. Było dw- pięćdziesiąt Dejno na serwerze i chyba z piętnaście, e, Boże, z dwadzieścia pięć było tych, dwadzieścia pięć było tych i wszyscy się bili naraz. To był content.
Ja wiem, było, było raz tak, że była taka wojna Dino i było dwadzieścia martwych ciał w jeziorze na North Lake'u.
No. Tak, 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 tak.
Ty, czy oni mnie widzą? Nie widzą. Jest mały.
Dwa diable.
Wiemy?
Dwa diable, jeden mały diabeł. No to co, trzeba egze- egzekucję, tak?
No dawajcie, dawajcie, dawajcie!
<laughs> Dzięki.
Co ci, panie? Jak mnie dupło!
Dzieciak nie żyje.
<laughs>
<laughs> Poleciał.
Małe...
Małe zdechło jedno. O! A!
Aha. Okej. Sorry.
Luz, luz. Mam tylko mało życia.
Ile?
Nie wiem, nie sprawdzam, nie zajmuję się tak błahymi sprawami. Ile mam życia? Żółte, a to mogę jeszcze.
Aha.
Mam żółte jeszcze, więc...
Dostał!
Ode mnie czerwony.
Czerwony szybki puls mam, więc mam bardzo mało.
Kurwa, mnie, mnie zabije zaraz.
No to uciekaj tam, jak masz mało.
Dwa dino.
Dostał. Tu, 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 tu.
Uważaj tam na nich.
Tu, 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 tu. Krzaki mnie zablokowały.
Dobra, ja muszę zmykać.
No teraz?
No w sensie na dół po prostu, bo ja mam za mało H P.
A. A tam bez przesady.
Chodźmy do Marcinka. Marcinek, jesteś?
O,
A tu jeszcze Dilo goni.
ja nie mam staminy, to ja muszę lecieć.
No i fajnie, bo tu <laughs> GARMADON, ty tu stoisz, a tu Dilo.
Chodź. Elio, chodźcie tutaj, na dół. Cio, chodź tutaj, na dół. Bo tutaj, tutaj nie podejdą do tego miejsca, tutaj.
O. Wiecie co, mam bardzo mało życia.
Chodź do nas. Tylko uważaj na Dilo.
Tylko że ja mam mgłę.
No. Tutaj jak staniemy, tutaj nas nikt nie dorwie. Uważaj, może nie staj przy, przy, przy od razu tym. Przy skale.
Chyba że przeskoczyć tam, gdzie Marcin.
Um, jak chcesz.
Co?
Jak chcesz.
Tutaj ryzykownie, bo może być rzeczywiście dino.
Ja nie mam staminy.
Gdzie jesteś? Jesteś, tu jesteś. Git.
Tutaj jestem. Błagam cię, błagam, brońcie mnie jakkolwiek.
Yes, sir. Mam czerwone szybkie.
Bo mam.
Ale będę bronić, bo
Ja też mam czerwone szybkie.
No właśnie, ja też.
jestem mistrzem udawania, że jestem mocny. Jestem Sigma.
Ja chcę mieć tylko staminę, żeby do was przypłynąć.
Wiesz, że jak y, złapiesz jakąś rybę, to cię taki pterodaktylus, takie gówno atakuje.
No te latające.
Tu, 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 tu.
No, to cię instant atakuje, się respi przy tobie, tako. I cię zaczyna bić.
Aha. Aha.
I takiego świeżego pterka ma na dwa hity. Taki pterodaktylus.
No to w takim razie co ty masz zrobić? No nic. Kraść żarcie.
No no i złowisz, łowisz ryby i, i umierasz. Instant, można powiedzieć, więc...
Kraść żarcie po prostu.
Chyba... No, możesz jeszcze zrobić tak, że po prostu łowisz rybę i od razu ją jesz, ale to... No.
Błagam, dopłynę. O, dopłynęłam, dobra.
Mam to ten. Fajnie. Ale ja skaczę.
<laughs> Wszyscy uciekli.
Jak ja jeszcze Dilo, Dilo się teraz bawię, czyli które kopnąłem, ale mam czerwone szybkie, kurwa. No mogą przepłynąć, ale nie mogą skakać jak my, więc możemy ich zablokować łatwo, wiesz.
Mogą, ale... No.
Podchodzisz, ogon i ten, i jebiesz.
No. A, dobra, biją się na górze tam. Dobra, to git.
G.
Czyli...
Słyszę, że chyba... Chyba jednak ogień wygrywa.
E, ktoś zginął tam na pewno. Ktoś zginął tam na pewno. Słyszałem śmierć.
Ale to...
Widzę, widzę ogon jakiś.
Raptor żyje, Raptor jeszcze żyje.
Raptor żyje na pewno, to Dilo zdechł.
No i let's go.
Nie no, one są po, po walce z nami jeszcze, więc na
Skor, co robi Skor,
No.
pewno żyją.
kurwa? Ten Skor tam chodzi sobie.
Nie wiem. GARMADON się szybko wyleczył. Ej, tu jest raptor!
Skąd? <laughs> Skąd? A.
What the fuck?
A od tyłu tu wszedł.
To jest, kurwa. Ty, jakiś cheater czy coś, kurwa, zabił mnie. <laughs> O, tak.
Zabił cię?
Nie pasował mnie po prostu gryz, kurwa, co jest? What the hell, bro?
A no stąd przyjść.
Nie.
Dawaj, kameruje się.
Chcesz wielki skok? Chcesz wielki skok?
Kliknij spację.
Gotowy?
Nie. <laughs> Nie.
Aha.